3, 2, 1, start. Witam, z tej strony Zour i jak widzicie, jestem teraz pod dworcem głównym i jak już zauważyliście, można powiedzieć, że powróciłem. Powróciłem na parę miesięcy, ponieważ mam aktualnie trochę więcej luzu. Już ten... Co się działo przez te ostatnich parę miesięcy, to wam szybko powiem, że trochę pracowałem w pewnych miejscach oraz również pisałem pracę licencjacką, miałem również studia, więc trochę się tego namnożyło, więc praktycznie nie miałem możliwości, żeby cokolwiek nagrywać. A teraz się właśnie przygotowuję, żeby coś dla Was nagrać. I właśnie w związku z tym mam do Was taką prośbę, mam do Was takie zapytanie. Mam do Was takie pytanie. Gdzie w Polsce jest Ciemnogród? Gdzie ogólnie w Polsce panuje Ciemnogród? Bardzo Was proszę, żebyście w komentarzach pod tym filmikiem pisali, gdzie w Polsce jest Ciemnogród, ponieważ ja chcę taką jakby serię nakręcić, w której będę badał, gdzie w Polsce ten Ciemnogród panuje i będę sprawdzał. Będę osobiście sprawdzonymi metodami sprawdzał, gdzie rzeczywiście w Polsce panuje ciemny Ciemnogród. Ja na pewno również nieco się zainspiruję waszymi propozycjami. Parę odcinków z waszych propozycji pewnie nagram. Sprawdzę, czy tam panuje Ciemnogród. I cóż, no i tyle. Piszcie w komentarzach, co uważacie i do zobaczenia. Cześć.